E-usługi dla każdego, czyli portal interesanta. W powiatach, w których portal interesanta jest aktywny, każdy interesant może złożyć zamówienie online na materiały, które chciałby otrzymać. Nie trzeba wybierać się do urzędu, można to zrobić drogą elektroniczną. Jeżeli dany powiat będzie miał również podpisaną umowę z firmą świadczącą płatności elektroniczne, będziemy mogli również dokonać opłaty, jeżeli nasze konto bankowe, czyli bank, w którym mamy konto, będzie miał również podpisaną umowę z danymi płatnościami elektronicznymi. Jak możemy zamówić dane dokumenty? Co należy tutaj zrobić krok po kroku? Na samym początku, przy pierwszej próbie logowania do portalu interesanta, program wyświetli nam stronę z logowaniem przez profil zaufany. Należy tutaj podać swój login lub e-mail oraz hasło do naszego profilu. Gdy będziemy się logować po raz pierwszy, w późniejszych krokach logowania przez profil zaufany podamy również płatnika, czyli osobę lub firmę, na którą chcielibyśmy otrzymać dokument obliczenia opłaty. Nie musimy wnioskować tutaj o założenie konta w danym urzędzie, wystarczy nam posiadanie profilu zaufanego. Po zalogowaniu się do portalu interesanta przez profil zaufany wyświetli nam się od razu wybór przedmiotu wniosku, czyli pozycje, jakie możemy składać do danego zamówienia. W portalu interesanta należy pamiętać o pierwszym podstawowym warunku. Jeżeli będziemy składać zamówienie, to musimy zadbać o to, żeby było ono jednoznaczne pod względem odbioru. Jeżeli będę miał kilka pozycji i wszystkie będę chciał otrzymać w postaci elektronicznej, to będę to mógł zrobić w jednym zamówieniu. Jeżeli będę miał rzeczy, które będą wymagały wydrukowania, to będę mógł je również albo zamówić pocztą, albo odbiór osobisty. Natomiast muszę pamiętać o tym, że jeżeli są rzeczy, które chciałbym otrzymać pocztą, to mogę je złożyć w jednym zamówieniu. Jeżeli będę coś chciał otrzymać drogą osobistą, to musi to być kolejne zamówienie. A jeżeli będzie część rzeczy, czy tam kolejne pozycje będą, w, dokumenty będą w formie elektronicznej, no to też już będzie osobne zamówienie. Program nie pozwoli nam wybrać i w jednym wniosku zamówić na przykład mapy zasadniczej w postaci wektorowej oraz dokumentu wydruku z mapy w postaci dokumentu drukowanego. Będzie tutaj sprzeczność. Zanim przystąpimy do pierwszego zamówienia, mamy tutaj wybór przedmiotu, czyli możemy określić, co tak naprawdę chcemy zamówić. W kategorii możemy posortować sobie, czy to ma być mapa zasadnicza, czy to mają być rejestry cen wartości nieruchomości, udostępnienie materiałów zasobu, Sortowanie po kategorii pozwala nam określić w szybki sposób dostać się do materiałów, które chcemy zamówić. Nie musimy tutaj wybierać po odpowiednich pozycjach, tylko od razu przechodzimy do danego, do danej kategorii. Również możemy filtrować po frazie, na przykład wypis, i od razu znajdują nam się tutaj wszystkie pozycje, które zawierały słowo wypis. Możemy również filtrować po danym wierszu, czyli jeżeli wiemy, jaka to jest pozycja, na przykład trzynaście kropka dwa, filtruj i dostaniemy tylko pozycję trzynaście kropka dwa. Jeżeli chcemy wrócić do pierwotnego widoku, usuwamy, wyczyść filtr i przechodzimy do widoku wszystkich pozycji, które mamy tutaj do wyboru. Aby złożyć wniosek przez portal interesanta, musimy również umieć poruszać się po mapie. Anuluję na razie zgłoszenie pierwszego wniosku, czy wybranie odpowiednich pozycji. Zamknę nowy wniosek i pokażę, co możemy zrobić na mapie. Jeżeli chcemy poruszać się w granicach naszego powiatu, to scrollem oddalamy się od mapy, a ruszając scrollem w drugą stronę zbliżamy się w odpowiednie miejsce. Jeżeli mamy dane tej nieruchomości, to w lewym górnym rogu znajduje się lupka, w której możemy wyszukać na przykład działkę po jej numerze i obrębie, w jakim się znajduje. Więc możemy tutaj wpisać obręb, numer działki i ta działka zostanie znaleziona na, i dodana do listy. Na przykład obręb Bargłówka, działka piętnaście. Szukaj. Została znaleziona taka działka, zaznaczamy ją i możemy dać podgląd na mapie. Zostaniemy przeniesieni w daną lokalizację, gdzie ta działka się znajduje. Jeżeli chcemy wrócić do wcześniejszego widoku, wyłączamy podgląd. Zamiast podglądu możemy również wrysować tą działkę, czyli możemy przyjrzeć się, gdzie dana działka jest i mieć ją podświetloną cały czas. Teraz niezależnie od tego, jak się oddalimy, będziemy widzieć, że ta działka się tutaj znajduje. Jeżeli dokonamy jakiegoś wrysowania, to usunięcie takiego wrysowania jest tutaj, pod ikonką usuń narysowane elementy. Albo usuń wszystkie, albo elementy pomocnicze. Najprościej wybrać usuń wszystkie elementy, podświetlenie działki znika. W lewym górnym rogu znajduje się również zakładka z warstwami, gdzie mamy do wyboru wszystkie warstwy widoczne, które są nam udostępnione. Możemy sprawdzać i wyłączać odpowiednio granice działek, Możemy wyłączyć budynki, aktywować je. Jeżeli mamy dostęp, mamy również sieci uzbrojenia terenu i rzeźbę. To, co wyświetla nam się na liście, jest uzależnione od uprawnień, jakie powiat zaoferował nam jako interesantom, czyli co możemy podglądać i co możemy widzieć. Jeżeli, jeżeli chcemy wyłączyć, możemy warstwę, możemy tą listę z powrotem ściągnąć. Mamy również legendę dynamiczną, gdzie pojawiają się dodatkowe rzeczy z E G I B u. Jeżeli znajdziemy jakiś budynek, na przykład ten, to od razu pojawiły się tutaj budynki. Gdy przejdziemy na mapę, gdzie nie ma budynków, dynamiczna legenda uaktualniła i zostały tylko linie granic. Przenieśmy się bardziej w zurbanizowane miejsce. Tutaj widzimy, że w powiecie, w którym jesteśmy, mamy również udostępnioną mapę zasadniczą, więc możemy się przyglądnąć terenowi, jaki tutaj się znajduje. Jeżeli chcemy wrócić do naszego zamówienia, wybieramy Portal Interesanta. Portal Interesanta składa się z dwóch pozycji. Pierwsza z nich to nowy wniosek oraz moje wnioski. Nowy wniosek to okno, które otwiera się na samym początku, dając nam możliwość wyboru zamawianych pozycji, a moje wnioski to są, to jest lista spraw, które zostały założone na podstawie wniosków, które złożyliśmy. Złóżmy w takim wypadku pierwszy wniosek. Wybierzmy na przykład mapę zasadniczą w postaci wektorowej. Mapa zasadnicza w postaci wektorowej. Wybieramy zakres, jaki chcemy otrzymać. Wybieram lewym klawiszem myszy. Następnie, jeżeli chciałbym zakończyć w tym miejscu, klikam dwa razy lewym. Obszar został zaznaczony. Mamy tutaj informację o powierzchni, o obwodzie. Jeżeli to jest jedyny obszar, który chcemy, wybieramy gotowe. Obszar został dodany. Jeżeli chcielibyśmy, możemy dodać uwagi do tego zamówienia, konkretnie napisać wyjaśnienia jakieś związane z danym obszarem lub w późniejszym etapie zobaczymy, że możemy również dodać załącznik. Natomiast jeżeli tutaj jest prosty przypadek, czyli mapa zasadnicza w postaci wektorowej, nie chcemy tutaj żadnych dodatkowych informacji umieszczać, tylko chcemy zamówić taką pozycję, wybieramy dodaj do wniosku. Pierwsza pozycja została dodana do wniosku.
Możemy zaznaczyć dodaj kolejną pozycję i zaznaczyć drugi obszar, na przykład mapę zasadniczą również w skali pięćset, wybrać narysuj zakres na mapie i zaznaczyć teraz drugi zakres. Gotowe. Drugi zakres pojawił nam się. Dodaj do wniosku. Mamy już dwa obszary, każdy z nich różni się. W kolumnie cena mamy wypunktowane, ile nas to będzie kosztowało, a cena przedmiotu wniosku to jest podsumowanie i kwota, jaką będziemy musieli zapłacić. Zawsze możemy zapisać taką wersję roboczą tego zamówienia i później w, za jakiś czas możemy ją wczytać. Należy pamiętać tylko, że zapisanie takiej wersji odbywa się w pamięci przeglądarki, więc jeżeli wyczyścimy pamięć podręczną przeglądarki, to utracimy nasze wnioski, więc warto jednak przemyśleć, co się chce i od razu złożyć zamówienie. Jeżeli to jest wszystko, co chcemy zamówić, przechodzimy do podsumowania wniosku. Tutaj wypełniamy osobę wyznaczoną do kontaktu, Jan Kowalski. Wybieramy sposób odbioru materiału. W postać elektroniczną odbierzemy w takim wypadku elektronicznie, podając e-maila lub F T P a. Przeważnie w większości przypadków wybieramy e-maila, dokument w postaci elektronicznej i podajemy również nasz adres. Przejdź dalej. Zakres uprawnień do przetwarzania materiałów. Wskazujemy odpowiedni zakres, przede wszystkim przeważnie będą to potrzeby własne. Wyślij zamówienie. Wniosek został przetworzony, sprawa została zarejestrowana, zamówienie o numerze odpowiednia teczka pięćdziesiąt cztery, czyli złożyliśmy w tym momencie wniosek. Program automatycznie na podstawie tego wniosku stworzył nam sprawę w danym starostwie. Nasz wniosek trafił na listę. Tutaj znajduje się nasz wniosek. Widzimy, że zostało to wycenione. Mamy w takim wypadku już wygenerowany dokument obliczenia opłaty i mamy również możliwość pobrania takiego dokumentu obliczenia opłaty i podglądu tego dokumentu. Jeżeli dokonamy płatności online, zapłacimy za ten wniosek i zostanie to odznaczone w systemie, program będzie w stanie wygenerować nam materiały, które zamówiliśmy. W tym wypadku złożyliśmy zamówienie na dokumenty, które program jest w stanie wygenerować nam automatycznie. Dlatego mamy tutaj status wniosku już jako wyceniony. Pozycję trzynaście dwa program jest w stanie przygotować dla nas dokument obliczenia opłaty oraz po zapłaceniu tego dokumentu również wygenerować nam te dane. Dlatego nie musimy tutaj czekać na reakcję ośrodka. Wystarczy, że wybierzemy opłać online, przejdziemy do naszych płatności elektronicznych. Tutaj znajdziemy sobie opłatę dwieście czterdzieści do naszej sprawy pięćdziesiąt cztery na dwa tysiące dwadzieścia. Przejdziemy do opłać i tam krok po kroku, e, przejdziemy przez płatności elektroniczne, logując się do naszego banku. Jeżeli nasz bank ma podpisaną umowę z płatnościami elektronicznymi, to te płatności elektroniczne prześlą pieniądze, które im przekażemy do, do starostwa oraz prześlą informację o tym, że, y, ta opłata została zapłacona. W momencie, gdy taka informacja dotrze do systemu, system sam odznaczy to i zostanie tutaj, będzie miało status zapłacony, a następnie program przygotuje nam te dane. Będziemy mieć wtedy status przygotowanie do danych, a później status zrealizowane, jak już nasze dokumenty zostaną przygotowane. Należy pamiętać o tym, że nie wszystkie powiaty posiadają w pełni zeskanowany zasób lub dla terenów, które zaznaczymy, będą one posiadały mapę w postaci elektronicznej. Dlatego może się zdarzyć, że trafimy na powiat, w którym automat nie zadziała ze względów na przykład na to, że nie ma powiat podpisanych płatności elektronicznych z żadną z firm, nie działają tam płatności elektroniczne, albo może się zdarzyć, że na danym terenie, który chcemy zamówić i otrzymać z niego materiały, nie ma takich materiałów. Dlatego tutaj należy zwracać uwagę na to, co się dzieje i jeżeli na przykład w ciągu dnia nie otrzymalibyśmy tutaj zmiany statusu albo nic by się nie działo, można spróbować skontaktować się telefonicznie z ośrodkiem i zapytać, co się dzieje w danym zleceniu. Może być też sytuacja taka, że wybierzemy pozycje, które będą wymagały przygotowania dopiero po opłaceniu, tak jak tutaj. Czyli zawsze my jako interesanci składamy wniosek, zamawiamy jakieś konkretne pozycje, następnie musimy poczekać na to, jak status będzie wyceniony i będziemy mieć dokument obliczenia opłaty umieszczony tutaj. Jeżeli tak się stanie, płacimy za, za tą sprawę, czyli za te dokumenty, które chcemy otrzymać i wtedy dopiero pracownik ośrodka bądź system będzie generował dla nas te dokumenty. Może się również zdarzyć, że wybierzemy pozycje, których automat nie obsłuży i nie przygotuje nam automatycznie dokumentu obliczenia opłaty. Dlaczego? Bo jeżeli chodzi na przykład o rzeczy prawne, typu wypis z rejestru gruntów, to musimy udowodnić, że mamy jakąś podstawę prawną do otrzymania takiego wypisu lub na przykład jesteśmy właścicielem danej nieruchomości. Dlatego tutaj program nie będzie wystawiał nam automatycznie dokumentu obliczenia opłaty, gdyż wtedy moglibyśmy zapłacić, nie mając prawa na przykład do danej nieruchomości. Więc tutaj musimy najpierw zostać zweryfikowani przez pracownika ośrodka, czy aby na pewno mamy prawo do otrzymania danych, które zamawiamy.
Pozycja trzynaście dwa jest o tyle bezpieczna, że tutaj nie musimy mieć żadnych, każdy może zamówić dla jakiegokolwiek obszaru i tutaj widzimy, że system sam przygotuje nam tak naprawdę wszystko. Jeżeli nasz bank nie ma podpisanej umowy z płatnościami elektronicznymi obowiązującymi w naszym powiecie, możemy dokonać przelewu bezpośrednio wykorzystując nasze konto na dane do, um, umieszczone w dokumencie obliczenia opłaty, a następnie pod opłaty faktury zaznaczyć daną opłatę, wybrać aparacik i dodać potwierdzenie zapłaty. Wybieramy dodaj, wskazujemy odpowiedni plik i dajemy prześlij. Takie potwierdzenie zapłaty zostanie wysłane do urzędu, a urzędnik, otrzymując je, znajdzie naszą sprawę i ręcznie odznaczy, że za to zlecenie została już wykonana opłata i wtedy zadziała automat, który wygeneruje nam dokument. Jeżeli dokonamy płatności, odświeżymy stronę, na przykład wybierając ponownie moje wnioski i możemy teraz zobaczyć, że sprawa pięćdziesiąt cztery jest na etapie przygotowania materiałów. Oznacza to, że płatności zostały zatwierdzone, system odznaczył wpływ naszych pieniędzy na konto starostwa i w tym wypadku czekamy, jak materiały zostaną przygotowane. W momencie, gdy one zostaną przygotowane, będą one w dokumentach i będziemy mogli je tutaj pobrać. Kolejną rzeczą, jaką możemy zamówić, to inna forma odbioru, na przykład forma listowna. Jeżeli chcemy otrzymać wydruk arkusza mapy zasadniczej drukowany na przykład czarno-biały bądź kolorowy format A cztery, wybieramy dany, daną pozycję, wskazujemy rysuj zakres w formie prostokąta i tutaj na mapie już od razu mamy podgląd obszaru, jaki możemy dostać na kartce A cztery. Wybieramy OK. Obszar został zaznaczony. Możemy go jeszcze podglądnąć, aby być pewnym, że to jest odpowiedni obszar. Zaznaczamy ilość sztuk, jakie chcemy otrzymać, na przykład trzy. Dodajemy do wniosku. Możemy wybrać kolejną rzecz, na przykład kolorowa A dwa. I jeżeli powiat realizuje oczywiście takie zamówienia, jeżeli nie, pozycja ta raczej nie będzie dostępna tutaj. Zaznaczamy dany fragment, dajemy OK. Obszar został dodany, dodajemy do wniosku. Kolejna pozycja została tutaj umieszczona. Łączne podsumowanie. Przechodzimy do podsumowania wniosku, wpisujemy imię, nazwisko oraz sposób odbioru. Jeżeli to jest forma drukowana, mamy tylko odbiór osobisty albo pocztą. Wybierając pocztą, podajemy adres do korespondencji. Gdy przejdziemy dalej, zobaczymy, że została również dodana opłata za wysyłkę.
Mamy cenę opłaty za wysyłkę i wysyłamy takie zamówienie. Zamówienie to będzie realizowane ponownie. Jeżeli wybraliśmy pozycje, które są, które system jest w stanie obsłużyć, to system wygeneruje nam dokument obliczenia opłaty. Tutaj jest sprawa pięćdziesiąt siedem, znajdujemy ją na liście. W tym wypadku system odnotował, że jest to mm, sprawa zarejestrowana, czyli wpłynęła ona do starostwa. Starostwo teraz weryfikuje, czy jest w stanie wykonać to zamówienie. Jeżeli tak, będzie wygenerowany przez nich dokument obliczenia opłaty. Jeżeli tak się stanie, to nasza sprawa zmieni status na wyceniony. My będziemy musieli dokonać płatności i w momencie, kiedy zostanie odnotowana płatność w systemie, pracownik ośrodka wyśle nasze zamówienie pocztą. Kolejna rzecz, jaką możemy zamówić, to przede wszystkim wypisy oraz wyrysy dla danych nieruchomości. Mając nowy wniosek, wybierzemy dodaj. Przejdziemy może tym razem na raporty z E G I P, a może wypisy i wyrysy. Wypis w postaci dokumentu drukowanego. Wyszukamy działkę lub dodamy działkę na mapie. Jeżeli chcemy, możemy wyszukać działkę poprzez wypełnienie jej kryteriów, takich jak numer działki i obręb, w jakim się znajduje, lub wskazać działkę na mapie. Działka zostanie dodana na listę. Natomiast jeżeli jest przypadek, że w ewidencji gruntów i budynków jeszcze nie została odnotowana nasza, jeszcze nie zostało odnotowane, że jesteśmy właścicielami, to tutaj mamy wyjaśnienia i uwagi. Możemy tutaj umieścić wyjaśnienie oraz dodać załącznik. Na przykład dodać skan aktu notarialnego potwierdzający nasze, zakup naszej nieruchomości. Jeżeli wiemy, że do starostwa jeszcze nie wpłynął taki akt notarialny i stan prawny nie został zmieniony, starostwo jest jeszcze przed sprzedażą, my możemy już do nich wysłać tutaj i załączyć taki akt notarialny, skan takiego dokumentu. Jeżeli natomiast mamy wypis z rejestru gruntów w postaci dokumentu drukowanego, wybieramy podsumowanie wniosku i tutaj podajemy nasze imię, nazwisko, uzasadnienie wniosku o wydanie przedmiotu wniosku zawierającego dane podmiotów. Jestem właścicielem gruntów, budynków lub lokali, który dotyczy wniosek, lub oczywiście inne pozycje, jakie tutaj mamy. Wybieramy albo osobiście lub pocztą.
Na ten moment wniosek został tylko zarejestrowany i w starostwie tutaj zostanie wystawiony dokument obliczenia opłaty po zweryfikacji jeszcze, czy mamy prawo do danej nieruchomości. Zostanie wystawiony dokument obliczenia opłaty. Jeżeli go zapłacimy, zostaną nam przygotowane materiały i zostaną one przesłane lub udostępnione nam w formie, w której zamówimy. Widzimy, że wniosek pięćdziesiąt cztery w międzyczasie został już zrealizowany, czyli automat przygotował dla nas dokumenty w postaci elektronicznej materiałów, które zamówiliśmy, czyli mapę w postaci elektronicznej. Takie dokumenty możemy pobrać. Znajduje się tu licencja w formie P D F a i X A D E S to rozszerzenie mówiące o tym, że dokumenty, które tutaj znajdują się, zbiory danych, zostały podpisane podpisem elektronicznym przez system. Możemy zaznaczyć wszystkie dokumenty, wybierając tą opcję i pobrać zaznaczone, czyli zapisać je wszystkie u nas na dysku. Jeżeli mamy sytuację taką, że zamówiliśmy coś, co wymaga obsługi od strony starostwa, to musimy tutaj monitorować i poczekać, jak nasz wniosek zmieni status na wyceniony, opłacić go, a następnie poczekać, jak już będzie zrealizowany. Jeżeli składamy wnioski, na przykład wybieramy nowy wniosek, to bardzo ważne jest w podsumowaniu podać numer telefonu i e-mail, pod jakim można się z nami skontaktować, gdyż może się okazać, że starostwo będzie miało jakieś pytania do naszego wniosku lub też uwagi, lub też informacje związane z materiałami, które zamówiliśmy. Lista moich wniosków będzie zawsze dostępna i tutaj każdy z nas będzie mógł śledzić zamówienia, jakich dokonał w danym starostwie.